Wszyscy kochamy samochody. I niezależnie od tego, czy jeździcie Fiatem Seicento, Daewoo Tico, czy macie najnowszy model McLarena, Porsche, czy na przykład Ferrari, jest jeden element, który łączy te wszystkie samochody. A tym elementem oczywiście są pasy bezpieczeństwa. Znakomity wynalazek, opatentowany w 1955 roku przez Forda. Co prawda fordowski patent nie wyglądał w ten sposób, tylko raczej był dwupunktowymi pasami tylko na ten odcinek biodrowy. Przy ewentualnym zderzeniu kierowca niestety uderzał w kierownicę. To było średnie. 3 lata potem, czyli w 1958 roku, Volvo ściągnęło inżyniera z Saaba, czyli oczywiście lotnictwo, no i powiedziało, że chce mieć bezpieczne pasy bezpieczeństwa, które zwiążą kierowcę z autem i z fotelem. No i tak właśnie ten inżynier wymyślił trzypunktowe pasy bezpieczeństwa, czyli tu, tu i tu. O. I oczywiście na samym początku wielu kierowców mówiło, że ten gadżet kompletnie się nie przyjmie. Na szczęście się przyjął i dzisiaj bardzo, ale to bardzo poprawia bezpieczeństwo podczas prowadzenia pojazdu, pod warunkiem, że odpowiednio i dobrze je zapniemy. Zasada jest taka, że ten biodrowy odcinek powinien spoczywać tutaj pod kolcami biodrowymi. Dodatkowo ten odcinek powinien iść tutaj w połowie barku na obojczyku. Dodatkowo jeszcze dociągamy te pasy. O! I tak spokojnie możemy ruszać w trasę. I pamiętajcie, zapinajcie pasy, bo za niezapięte pasy grozi mandat. Od 100 zł i 2 punkty karne. Więc lepiej zadbać o swoje bezpieczeństwo, zapinając pasy.